Cześć, cześć kochani, witajcie. Chciałam Wam pokazać dziś pamiątkę, jaką zrobiłam z okazji ślubu, który odbędzie się trzynastego marca. Jest to y, dosyć duża pamiątka. Wykonałam ją na y, bazie rzeczyzpapieru, na takim pudełku na Merci. Y, całość jest w barwach y, takich kremowo-beżowo-bordowych. Do ozdobienia bazy użyłam papierów od ScrapAndMe z kolekcji Simple Beige. To jest akurat trójka, najnowsza, mm, najnowsze wydanie. Dużo też jest elementów bordowych, dlatego że takie kolory będą motywami przewodnimi ślubu. Zrobiłam pod kolor całości róże. Właśnie tutaj troszeczkę nie bardzo widać mm, ich faktyczny kolor. Pewnie dlatego, że mam dziś słabe światło, gdyż za oknem pada. Ale mam nadzieję, że chociaż troszkę będzie widać, że są kremowe i podbarwione troszeczkę bordo. Kompozycja jest dosyć duża, to znaczy wysoka. O, zobaczcie zresztą bokiem. Bordowa kokardka, taka ze złotą nitką. Bardzo elegancka, serduszka. Yy, pokażę Wam jeszcze może w środku. W środku mm, jest po prostu tylko oklejona papierem. I do tego na prośbę osoby zamawiającej dwie takie wkładeczki na życzenia. Tak więc całość prezentuje się tak. Mam nadzieję, że sprawi dużo radości parze młodej. No i cóż, liczę na Wasze komentarze, na lajki. Zapraszam oczywiście na mój kanał i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!